Dzień dobry, witam. Dzisiaj jest, słuchajcie, piątek. Brat otworzył Budapeszty 70 sztuk. Chyba górą to wszystkie właśnie są te świeże. Dają. Trzeba będzie ścinkę im zrobić. Idę, zgonię bociany. Chodzą w górze z 50 sztuk, a już pan Mietek dojrzał. Pan Mietek na darmo nie gania. Tak jak mówiłem. A się obniżają, ale jest tak kurczę potwornie gorąco, że... Ale niech idą. Rano dzisiaj pięknie poszły. Naprawdę. Niewiele im trzeba było, aby były już na innej wsi. Ale 70 tam nie chodzi. A już tam brat od dołu rusza. Przerusza dzisiaj. O, pana Mietka tam daleko, nad pole. Nisko. Ale nad polem. Nie, to 70 to wszystkie się nie zerwały. Tam sporo ciemnych jest, Michał, brat. A moje oczywiście, o, tam. A jakiś czarny rano przyleciał, pocztowy. I został, a tamta pocztowa z Białegostoku poszła 2 dni temu. O, zupełnie nie ten kierunek, one bociany sobie same tam. A i przyniosłem też, słuchajcie, blauwinderkę. Ale w budzie jest. Fajna, ładna blauwinderka. Jak usiądą, to wam pokażę. Zaraz usiądą, mówię, jest taka parówka, że... O, brat przerusza. Przelatują. A tamte jego też nie pochodzą dzisiaj, naprawdę jest gorąco. Dobra pora na puszczanie. A pan Mietek pewnie jakieś pojedyncze połapie. Przyszły już. Przyszły już. Gorąco jest. A ten czarny odciął tam, o zobaczcie. To nie typler, tylko taki ala pocztowy. Idę pokażę wam blawinderkę, bo nie wyleciała, a ja też na silniej nie wyganiałem. O, taka blawindereczka. Nie wyganiam jej, żeby do siadu nie było. Zaraz zbliżę. O, samiczka będzie. Założyłem jej różową obrączkę.
Ale bociany ładnie chodzą. Za wcześnie jeszcze. Jakby z godzinę później to chłodniej było. Już ten młody blauwinder nie wytrzymuje. A nie, to młoda blauwinderka. To ma prawo. A mój siwy młody bocian jak się rozpędził. Patrzcie go. A, zobaczcie go, jak się rozpędził. O, biedactwo, pomylił się. Ale nie, nie siadł. Wystraszył się pewnie mojej czerwonej czapki, bo dzisiaj jestem w czerwonej czapce. No i wszystkie mu się obstawią. Schodzą do domu. Schodzą na dach. Jeszcze część chce chodzić. Ale niech siada. O, jest jakiś Budapeszt. O, jest. Z czarnymi piórami. O, tu jest. Jeszcze pewnie młody, bo nie spierzył się z lotek. Ale już samiec pogrucha. O, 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 siedzi. Siedzi na oborze. Zaraz idę posypię. No i większość usiadła. Nie wszystkie, ale większość usiadła. Większość usiadła, słuchajcie. A co tutaj u mnie siedzi, to pewnie coś u pana Mietka siedzi, a tu jakiś kończaty jeszcze młody leci, o. Siedzi. A zobaczcie. Fakt, że one nie były z zaciągu, to siedzi.
Dwa. No i co tam górą chodzi jeszcze? Raz, dwa, a tutaj następny. Odwraca się w moją stronę. Bociany zlatują na ziemię. Ale nie. No jest jeszcze kilka. Ale jakoś tak specjalnie nie dawały, no. A tu jest nad panem Romanem, na drzewo, nie. Na drzewo usiadł. A tu brat Jan poznaczył na barkach na czarno, żeby wiedzieć, które to są. No i to tyle spuszczania. Większość usiadła, to tam chodzi tu może z 8 czy 10. Nie, no zaraz więcej. Nie oszukuję was. 4. Tutaj jest 7, 8, 9, 10, jeszcze 10. No jeszcze z 10, a tu jest kolejny. A tam brat ich przerusza. O. A mówię, one nie były z zaciągu, a brat ma zaciąg, to też trochę jakaś mała przeszkoda, ale dużo nie zginie. Nawet jak 10 zginie z 70, to i tak niedużo. Zaraz się pomęczą, naprawdę jest tak gorąco, że potwornie gorąco, że... Chodź tutaj. No on pewnie też posiedzi, posiedzi na tej oborze i poleci w świat. O, coś tam ten jeden wymiotuje. Nie masz gdzie miejsca, jak wymiotować, tylko u mnie. Heh. Brat fiuka nawołuje. No mówię, z 10 chodzi 4, 5, ta z 10, 11 góra. Chodzi pojedynków. Miały być otwarte jutro, ale nie wytrzymał. Dobra, nie zanudzam, bo nudno będzie. Witam, dzisiaj sobota. Rano, ale tak średnio dzisiaj już schodzą. Nie było dzisiaj bardzo dużego odejścia, już się oderwało to kilka osiem. Ta nowa blowinderka siedzi tutaj z bocianem, ale moja zaczęła chodzić, co mnie bardzo cieszy. Ganiam ich bez wiechy, bo <clears throat> z jastrzębiem jest po tamtej stronie, a Budapeszt oczywiście poleciały oba do brata.
Nie chce mi się iść po tą wiechę z jastrzębiem i... Bo bym ich tu popłoszył bardziej, ale... Nie ma spiny. Szkoda tylko, że ciągle tam ten kierunek, tam nic się tam nie dzieje nad tym lasem. No, o, młoda bloniderka zeszła moja, ale dobrze, że zaczyna chodzić. A gdzieś siwy bocian młody, nie widzę go. Nie widzę tego mojego siwego bociana, bo białego jednego już znalazłem, także go tam wywiozę. Jeszcze jeden został, ale on czasem lata. No, ale to takie puszczanie, nic tu złapać nie można, bo nie ma warunków. Jak to jeden z widzów powiedział, ja to jestem tygrys, ale bez zębów, ale to prawda, bo nie mam wiechy jednak, on trochę, ale to najważniejsze, że boćki fajnie w formie są tam. A jak będzie trzeba ich zmuszać, to się ich zmusi. O, nagram na ziemi zaraz, żeby nie za długo tam w górze, bo schodzą to ile jeszcze, z 2-3 minuty i zejdą. Jest ten mój siwy bocianek młody, więc musiał chodzić w gołębiach w górze. <clears throat> A no, wiecie co, patrzę na te ogłoszenia, te gołębie, ale tak szczerze to nic teraz nie ma. Płyta już jest na drugą część duków, ale czy muszą wyciąć. Muszę powiedzieć, ile to mi chłopaki wytną. I kręcenie. A teraz robię taras przed domkiem, więc inne rzeczy robię, więc gołębnik na razie musi poczekać. I to taka właśnie historia. To teraz na pewno więcej pracy przy domku, więc gołębnik chwilowo musi odpocząć, więc relacji z gołębnika nie będzie, bo tam się nic nie zmienia. Z bratem rozmawiałem jeszcze wieczorem, to, bo był u mnie oczywiście, zawsze przychodzi. No mówił, że większość się poschodziła tych Budapesztów, także tam pewnie straty są minimalne, nie więcej jak 6, 4 może. Także bardzo dobrze mu się tam obstawiły. Ale to, że się obstawiły, też nie znaczy, że się nie złapią, prawda?
Ja to mam takie zdanie, że Budapeszt potrafi 2 lata chodzić genialnie, wybitnie i nagle zrobi taką głupotę, że aż po prostu aż właściciel w szoku doznaje. Także z tym zaufaniem do... No w ogóle gołębie to nie można gołębiom ufać, bo to tylko zwierzę jest, prawda? Dzisiaj nie smutny, tylko śpiący. Ja rano to ciężko mam wrzucić, <laughs> ciężko się obudzić, długo to czasu mi zajmuje dojście do siebie rano. Dobra, chyba nie będę długo nagrywał, będzie za długi filmik, prawda? A, dzisiaj ma puszczać jeszcze pan Janek te ciemne murzynki. A, ten mój blawinder to mi się podoba. A, poszedł, schował się biedak. Poszedł, schował się do budy. Na dachu jest ta, właśnie co przyniosłem ją. Ładna, ciekawe czy to da radę latać. Właśnie do tego mojego blawindra ją przyniosłem, żeby jednak z siostrą nie musieć go sparzyć, ale nie wiem, czy ona się utrzyma, czy ona będzie latać. No, zobaczymy. Sebastian, jak oglądasz, no to ja wolę takie ciemniejsze właśnie, takie szare te blawindry. Pozdrawiam cię. Lubię te blawindry, zawsze lubiłem, ale nie miałem szczęścia, tak jak mówiłem, do nich zawsze mi jakoś nie szły ręką. A to mi ginęły, a to coś, no w każdym bądź razie, o, tu jest ten mój blawinder, znowu wyszedł. O. On to jest ładny i chodzi w gołębiach. A czy ładny? No mi się podoba. Chęcią obciąć te kosmy, żeby mu było lżej, ale go oszpecę, więc dopóki tam wytrzymuje w gołębiach, to niech ma nie obcinane. <laughs> A to obcinanie kosmów to wiecie, raz pomaga, raz nie. A tutaj na ziemi moje koczki hodowlane, co się chłopcy śmieją, że te czarne kończate to koki. A może i koki, ale fajne. <laughs> O, piękny koczek. Spancer na białym ogonie. Tak, tak. O, jest moja gwiazda. Ulubieniec pupilek.
A gdzie żona do niego? Ma dwie żony do wyboru, albo siostrę, albo tą, co przyniosłem. Zobaczymy, która zostanie. A tam to jest, gdzie on jest? O, ten, co skoczył na tą siwy, ten bocian, to jest po parze tych białych wyszedł właśnie. Oboje rodzice są białe bociany, a on wyszedł taki. Siwy, bez przestrzału, bez żadnego białego piórka. Znowu mój blowinder na oczach. <laughs> A ten siwy z groszek z jednym przestrzałem białym to wyszedł po siwym, koroniatym, kosmatym i po białej. Może będzie sam... Nie, ale on to chyba będzie samiec, bo się parzy. Kurczę, nie wiem, czy nagrywałem, bo znowu gadałem, gadałem, gadałem i nie wiem, czy nagrało się. A nagrywałem wszystkie brata gołębie. Jakby się nie nagrało, to pozdrawiam wszystkich. I do następnego razu. Siedzi Budapeszt jeden jego, a jeden chodzi górą. Ma tego. No, może się nagrało tamto. A do pana Romana na stodołę jeden. Ten mój to młody. A czy nie mój, co, tylko że jego, co u mnie usiadł. Kurczę, co ja gadam, zmęczony jestem. Dobra, dzięki za oglądanie, pozdrawiam wszystkich. Pan Janek dzisiaj nie puścił, ja nic nie mogę złapać, bo wiadomo, posiedzą, posiedzą i polecą. Może jutro pan Janek ciemno otworzy, to się coś tam dogra jeszcze jutro. Dobra, dzięki za oglądanie. Do następnego razu. Jednak się nie nagrało, ile brat ma gołębi, to przy następnym filmie wam pokażę. No teraz to ma sporo, sam. Ja przy nim to mam chyba połowę tego. Ale odzyskałem swoją wieżkę. <laughs> Także teraz już będzie tylko lepiej. Jeszcze raz pozdrawiam i miłej niedzieli.